Siemane, ziemeczki, z tej strony Pandula, hashtag pandula games i dzisiaj jesteśmy z Miłek 1, 2, 3, 4.
Założyłem drugi kanał, możecie wbijać, 0 filmików.
Tak. Jaki?
Nie powiem.
Czemu nie?
Miłoszek Nowaczyk.
Miłoszek Nowaczyk. Dobra, i dzisiaj sobie nagramy PACEBIST, tak. Pacebista sobie nagramy z nim.
Ła, paliłem się w nogę, złamałem ja tu.
PACEBIST.
Trafiłem im Kenta 82, ale 97 tempa za to i inform.
Nie chcę się włączyć coś. Halo, co jest?
Nie wiemy, co jest.
Wrócę z... O, dobra, dobra. Nie, chciałam wrócić do was za chwilę.
Gdybyś mi dała ostatniego specjal paka otworzyć, nie? Tego? Wiesz, co mi dropło?
Ale nie, bo ja muszę...
Ronaldo Nazario.
Ja?
Już mam tyle ikon, nie? Ronaldo jest prawdziwy Cristiano. Ała, moi kochani, nigdy nie róbcie sobie patykiem z płotu buta i odhaczać nogę. To boli. Ła. Ła. Mogę otworzyć jeszcze jednego paka?
Ale to nie tej.
Co?
No patrz, co się robi. Włącza się ten i nie włącza.
I nie nagrywasz już.
Nagrywam.
Nie.
Tak.
Ejo.
No i widzisz, zaraz do was wracam, dobra? Moi kochani, już jestem i dzisiaj sobie otworzymy
Także dobrze. Paczki.
paczkę sobie otworzymy. Na początek sobie otworzymy Androida.
Co dropi, moi kochani?
I co dropnie, co dropnie, uwaga, uwaga.
Inform.
I
Włochy. Napastnik. Quagliarella.
Quagliarella, Quagliarella, dobra.
Dobry trafik. Ale zawodnicy jeszcze w środku. Dobra, teraz otwórzmy może jeszcze na rozgrzewkę za pieniążki tą za 200 tysięcy, co?
Za 200?
Tą.
Tą?
No.
Dobra.
Tą pakę.
Tą pakę sobie otworzymy.
Może coś dropnie. To jest karta pomarańczowa. Nie ma okautu. Holandia.
I co? Bergu. Bergu. Co to?
Maja.
Ha. Dobra.
Ależ słabi zawodnicy. Dobrze, teraz otworzymy sobie Special Plus Pack. Polecam.
Ok.
Może ci dropnie ikona.
Uwaga, chcę ikonę.
Inform. Walkout! To jest walkout Inform.
Belgia. Radja Nainggolan.
Kam.
Radja Nainggolan.
Jest to dobre? To jest ikona czy co?
Co? To nie jest ikona, to jest inform. Inform. Możesz jeszcze otworzyć specjal paki 2.
Mhm.
Otwieraj tu. I co dropnie?
Maja, weź ją.
Futures. Nie, to jest karta Hero.
Uuu.
To jest karta Hero. Oceniona na 77, ale ile tempa jest Arkadiusz Milik w paczce. Teraz...
Otworzymy sobie... Może tą, nie?
Nie, nie kupuj jej, bo ona słaba. Weź Lightning Round. I to.
Dobra.
Ona jest dobra, mówię ci. I jest inform kolejny.
Nie.
To jest... Aj, myślałem przez chwilę, że Wiska, moi kochani.
Stefanowik.
To jest ktoś inny. Nie otwieraj tych ten, Europa League.
Mogę to?
Jak chcesz.
Dobra, to sobie to otworzę.
No może być walkout. Inform.
A.
Niestety, ale nowy. Huntelaar.
To fajnie, fajnie. Nie rób mi oczy. Fajnie, fajnie, moi kochani, kochani. I teraz...
I otwórz tego paka, bo z tego nic.
Mogę tego? L, U, C, L? Nie. Dobra, tego sobie.
I tak nie dropnie nic, mówię ci. Też się otwieram. Złota.
Ajdź, ajdź, ajdź.
Ale to jest Carrasco.
Ej. Mam już zbite. Dobra, może sobie jakiegoś mecza zagramy, co?
No.
To dała jakiegoś meczyka.
O, masz jeszcze za reklamę paczkę. Free pack. Tu masz. Nie otwieraj jeszcze tego i tu naciśnij i ok. Masz wideo, nie? I nie wychodź z tego wideo, obejdź całe.
Mhm.
I dostaniesz paczkę
Mhm.
i możesz jej dropnąć walkout i ikona.
A. Piszcie, z czego jeszcze chcecie
Odcinki, czy może wbijajcie na kanał Graty pod X, bo tam są historie postaci z Mortal Kombat.
odcinki, tak.
O, to Special Plus Pack. Aj, aj, aj.
Ajdź.
Anglia, środka. To jest Chris Smalling. Na SBC możesz go dać, ale nie dawaj lepiej.
O.
O, jesteś.
To może sobie zagramy. A nie, no. A.
No dobra, możemy otworzyć jeszcze jedną paczkę.
I złota.
Nie, to jest Deli.
Dobra.
Mówię, dobra, nie otwieraj już.
Czemu nie? I tak się nic nie, i tak nic nie zrobi.
Przepraszam.
No i nie chcę już otworzyć.
Ała.
O, tu. Dobra.
Tu enter draft.
A dobra.
Mogę wybrać drafta tobie?
Jakiego bierzemy?
4, nie, 4, 5, 1.
3, 3, 4, 5, 1. Okej. Uuu.
Weź Edersona.
Edersona.
Teraz obronów. Bym ci polecał obronę i czekaj, powiem ci kogo. Van Dijk! Van Dijk na dół.
Van Dijk'a.
Van Dijk. Moi kochani, to ty Van Dijk. Wiedziałem, kogo brać. I teraz weź Kean. Na dole całkiem jest.
Kean.
Tu nacisnąć możesz.
Ujdź, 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 ujdź.
Aleksander Arnold, ale ci trafa wybrałem. Tutaj to ty Robertson na pewno będzie.
Marcelo jest.
No to weź Van Aanholt. On ma zgranie, tutaj to będzie. A i weź Martial. Martial.
Martial.
Ale dobry też traf.
Tu damy kogo? Gostu. Tu damy
Dajmy Mounta. Mason Mount.
Mo.
Mason Mount. I teraz nie, nikogo.
Was?
Weź tego typa. I go zmienić z ławki. I teraz Mo Salah.
O Salah.
Mo Salah. Teraz weź, kto będzie na napadzie? Kogo chcesz? Aubameyanga bym ci polecał, po szybciutki.
Ronaldo jest.
Ale weź Aubameyang.
Aubameyang?
Bo on jest bardzo szybki. O, complete!
O.
CB complete. Draft 189. Zrób teraz bramkarz. Może będzie Alisson Toty. A jak wpadnie, nie ma nic. Już nie będzie raczej Toty. Daj, wybiorę ci drafta.
Musisz
Najlepszych ci będę wybierał.
Musisz nieraz ruszać tym, gdzie to jest?
Tym?
No.
Kimpembe.
Ja wychodzę dwa razy dziennie i ona dwa razy.
Kante!
Dobra, dawaj, już zaczynamy mecza.
Nie możemy jeszcze.
Rusz tym.
Richard, nie możemy jeszcze grać mecze. I Kun Aguero! Dlatego Aubameyanga. Czy Mane? Powraca draft 189. Wymieni środkowego obrońcę Ines.
Daj.
I wiesz, co będzie?
Na kogo wymienić? Na tego.
Czekaj, nie wymieniaj jeszcze tego środkowego obrońcy Kina. Bo może być ktoś dobry i... Alisson! Patrz teraz. Daj. Będzie...
Jest 189, powraca draft. Czekaj, będę ci wybierał takich, żeby było zgranie cały czas. 189. Nest Puyol! Prawie 90. Prawie K, A, K i czy będzie? Nie ma. Musimy wziąć.
Kogo bierzemy?
Tu możemy wziąć Angelino i sprawdźmy, czy będzie więcej zebrania. Jest takie samo, ale ja bym postawił na Van Aanholta i finish. Start Sim. Znaczy, jedną ikonę ci wybrałem. Carles Puyol.
Okej.
I to. Po prostu tutaj klikasz dwa razy, raz i dwa.
Mhm.
I wygrasz to. João Victor, João Victor, João Victor się rozpędzał. Mam tą kartę João Victora.
Mhm.
O!
O.
Salah, Aguero asystuje.
Jest, Salah strzelił.
O! O no! Broni to Alisson. Save! Obronił!
Mm. Czyli dobrze?
Mhm. I wygrasz. Kanty nie trafia, to idź stąd, Maja, stąd. Nikogo, nie zmieniaj go.
Mm.
On jest dobry. Van Dijk rzuta.
Van Dijk. Gol.
Mane asystował mu Salah.
Już, a wiesz, że ja stałam na drzewie i miałam, że ja siedziałam na drzewie i miałam to zdjęcie?
Aleksander Arnold odbiór piłki przeciwnikowi.
Mhm.
I Aubameyang za Salaha. I Puyol. Pace. Pacing na ba.
Mm.
Physical. Fizyczności miał więcej niż tempa, mordo.
Kurczę.
Ale wygrałeś 2-1. Pieniążki są.
Jest 2-0.
No. 2-0. I jakie paczki? O, 4 tokensy.
O, 4 tokenki.
Powinno być, że milion tokensów, jesteś trzecia. Teraz wyjść z drafta. Otworzę paczkę mogę?
A jaką?
Obojętnie, daj, otworzę.
No, otwieraj. A.
Otworzę sobie tom.
Okej.
Tupac 28.
Mhm.
Walkout, walkout, please. Nie ma.
Nie. No idź.
Nie, myślałem przez chwilę Inez, że to jest Robertson. A wyjdzie Nataniel?
Nie wiem.
Koniec odcinka, zakończamy odcinek w tym momencie.
Dobijamy do 13.
Ej, łamie ci się.
Ale ci nie ma, nie ma.
Nie możesz skipnąć już. Już jest chyba 13 minut. Zobacz. Czy już
Dobrze. I w tym momencie kończymy filmiczek.
w tym momencie zakończymy odcinek.
Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dzisiaj tak, z pożegnaniem, bo miałam po prostu mało miejsca. I ja się z Wami żegnam i cześć.